Musimy wypisać dzielniki osiemnastki. 18 dzieli się na 1, no i 1 razy ile to 18? Razy 18. Dzieli się na 2 i 2 razy ile to 18? Razy 9. Dzieli się na 3 i 3 razy ile to 18? Razy 6. I mamy gotowe. Teraz dzielniki 24. Dzieli się na 1, skoro na 1 to też na 24. Dzieli się na 2, 24 na 2 to 12. Dzieli się na 3, 24 na 3 to 8. Dzieli się na 4, 24 na 4 to 6. To jaki będzie największy wspólny dzielnik? Szóstka. Teraz tutaj dzielniki 21 i dzielniki 35. No to dzieli się na pewno na 1, skoro na 1 to też na 21, bo 1 razy 21 to 21. Na 2 się nie dzieli, ale dzieli się na 3. 3 razy ile to 21? 3 razy 7. Dzieli się na pewno 35 na 1 i też na 35. No bo 1 razy 35 to 35. I dzieli się też na 5. I 5 razy ile to 35? 5 razy 7. To jakie będzie tutaj, skoro tutaj największym wspólnym dzielnikiem jest siódemka?